Czy wiesz, kiedy wyautować zupełnie narcyza z Twojego życia? Kiedy dajesz już mu kolejną szansę, a on kolejny raz zawodzi Cię, nie trzyma się ustaleń, ma swoje fazy love bombingu, dewaluacji, porzucenia. Coraz częściej i coraz częściej ta faza porzucenia, zupełnego odrzucenia Ciebie pojawia się i jest coraz dłuższa. Kiedy narcyz przestaje się już starać, kiedy zupełnie maski opadają i widzisz, że przestało mu na tobie zależeć, ponieważ ty już wiesz, kim on jest i kiedy ty przestajesz dawać się już tak bardzo manipulować. Kiedy on zdradza cię emocjonalnie, pisząc z innymi kobietami lub z innymi mężczyznami, kiedy spotyka się i zdradza cię fizycznie, pomimo że wybaczyłaś jedną zdradę, pomimo że zostałeś pomimo tych wielokrotnych zdrad. Kiedy zupełnie nie obchodzą go twoje uczucia i zupełnie wprowadza kolejne manipulacje bezustannie. Kiedy mówisz o terapii, narcyz mówi, że to twój problem i jeżeli chcesz iść na terapię, to idź, bo to ty masz problem ze sobą, a nie on. Albo kiedy on idzie na terapię i próbuje manipulować terapeutą w taki sposób, żeby terapeuta naprawił ciebie pod jego dyktando. A kiedy terapia idzie w dobrą stronę, to znaczy kiedy ty stajesz się silniejsza lub silniejszy dzięki terapii, budując swoje granice, poczucie wartości i większą asertywność, narcyz stwierdza, że terapia sprawiła, że jest jeszcze gorzej, bo nie jest po jego myśli, nie dajesz się już tak manipulować, nie jesteś już tak posłuszna czy uległy wobec narcyza i sam rezygnuje z terapii. Wtedy, kiedy narcyz nie dokonuje żadnych kroków, nie podejmuje żadnych działań, żeby naprawić waszą relację. Kiedy już zupełnie się nie stara, odrzuca, nie odpowiada na twoje wiadomości albo znika, brak szacunku jest twoją codziennością. Wtedy wyautuj narcyza z twojego życia, bo to znaczy, że ta relacja jest nierokująca, a ty, pozostając w niej, będziesz tylko coraz bardziej przyklejona czy przyklejony do pajęczyny, która nazywa się więź traumatyczna, czyli trauma bonding, i coraz bardziej będziesz w tej relacji tracić siebie. Jeżeli czujesz, że ten temat dotyczy Ciebie, obejrzyj moje wykłady, subskrybuj mój kanał i odwiedź moje social media. Zapraszam na konsultacje i terapię. Ewelina Naturia Pańczyk.